Hej, siemanko, z tej strony NeStero. Witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. I dzisiaj sobie zagram jakby, jakby odcinek z Mafii nagram sobie, bo pomyślałem, dobra, jakby jest taki kontencik do nagrania, mam jakąś gierkę, to dla was nagram. Yy, grę rozgrywam na P S pięć, yy, emuluję grę z P S cztery na P S pięć, <laughs> więc tyle. Ja was zapraszam do oglądania i lecimy. Od razu bym chciał powiedzieć, że już kilka godzin przegrałem w Mafię. I mały update nagrywam z mikrofonu studyjnego, który jest w kubku. No i to tyle jakby, no. Tyle na temat. Jakby ja dawno y, nie grałem, dawno nie nagrywałem gier, więc... Y, znaczy nie nagrywałem gier, jakby dawno nie nagrywałem poważnych gier, z czego was przepraszam, jak y, będę moje korekty walił czy coś, to będę pewnie to wycinał. Jak mój green screen jest źle wycięty, to, wycięty, to też przepraszam.
Hey, put that gun away.
Yy, też bym chciał powiedzieć, że gramy sobie, nie wiem, jak jest y, kurde zima. I fajnie by było, jakbyś zostawił tą łapkę, subika na start, jak nie subskrybujesz. Biały przycisk na kanale i żeby był szary, dzwoneczek. I wbijaj, wbijajcie tam chyba tam na te live'y, które robię na live'ie, znaczy na, na Twitchu i na Instagrama i w sumie to tyle z reklam i na Facebooka jak coś i na Discorda. No i tyle. I teraz jakby lecimy sobie, do kogo my lecimy, czekajcie, bo nie wiem. Czekajcie, mapka, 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 mapka. Yy, Okej, czyli będzie jakaś strzelanina, obstawiam. Ci, którzy nie oglądali w, fabuły z Mafii, to wiedzą co, muszą wiedzieć co ominęli, bo według mnie to jest mega fajna gierka. Ma już kilka lat na karku, bardzo dużo. I swoją drogą ja to będę publikował na główny kanał. Będę też myślał nad publikacją filmów na nowy kanał, jakie tam będą filmy. Na razie na głównym kanale będzie jak będzie. Troszkę informacji, troszeczkę gier i tak pomiędzy. Może będzie tak, że będzie więcej gier, jak będzie taka chęć. Ale to się zobaczy akurat. Yy, też bym chciał przeprosić za ostatniego live streama, bo było jednak echo. Na następnym streamie już nie będzie echa, bo będę nagrywał z tego mikrofonu i streamował z tego mikrofonu. No i wreszcie mogę się poczuć lepiej, bo mam mój ukochany mikrofon, który jest w kubku. Bądź co bądź, ale dojeżdżamy na miejsce, ja się troszeczkę rozgadałem. Yy, z czego mam nadzieję, że troszkę wytnę, a troszeczkę nie. Dlaczego? Bo według mnie jest dużo informacji, które wam by się przydały. A, to tutaj było to wejście. Bo ostatnio, kiedy przeszłem całą mafię, to bardzo dawno, dawno temu.
Uh, Henry Tomasino sent me to pick up the stuff he ordered.
Dziękuję, że pan kazał mi wejść.
But unless it's in a fucking tank, sayonara, baby. Hey, you need me to show you how to use it?
No, thanks. I'm familiar with him. I was in the service, too.
No shit. Wait, wait, are you kidding me? Wait, where were you?
No w sumie, swoją drogą byliśmy w wojsku, bo to akurat pasuje.
Where were you? Normandy, huh? No, no, Africa? All right, let me guess. Uh,
Operation Husky.
yeah? What unit were you in?
five hundred fourth Parachute.
No shit, you were a paratrooper? That was kind of hairy, I heard.
Yeah, well, it wasn't no picnic, I tell you. I got hit, so they sent me home.
Yeah, any medals?
Yeah, Purple Heart and a D S C.
Whoa, wait, wait, you got a cross?
Kurde, jak ja szanuję fabułę w Mafii.
Let me tell you, they don't give those babies out for nothing. I was in Normandy.
Ja strasznie szanuję tą grę.
We hit Utah Beach.
Jak wykonali postacie i tak dalej.
Yeah, that wasn't no picnic. I was crawling over the fence on the way back.
Ale wiecie, jaki jest minus Mafii dwa Remaster?
I uh, poked my eye out of a fucking tree.
Taki, że
Oh, hey, it was good enough for this.
Mafia dwa Remaster, czy tam remake, nie wiem jak to mam nazywać, ale po prostu
Um, look, I, I really gotta get going.
All right.
reedycję Mafii dwa jest strasznie,
Hey, by the way, I'm Harry.
Hey, Vito.
Hey, good to meet you, Vito.
strasznie tak zrąbana.
Real good. If you ever need some hardware, you know where to find me.
W sensie troszkę się baguje i tak dalej, ale da się grać w sumie. Ale na przykład yy, te bugi, które mi się
Hey, thanks. Nice to meet you, Harry.
Guns in the crate, and there's a...
wydawają śmieszne, na przykład jeżeli chodzi o bugi w Mafii dwa, to nie dla niektórych są śmieszne, na przykład jak dla mnie. A nie dla niektórych są to wkurwiające bugi. Yy, w sensie, kurwa, są gry, które są bardziej więcej zbagowane i typu Cyberpunk. <laughs> Ale w sumie Cyberpunk już nie jest aż tak zbagowany, już jest grywalny, można powiedzieć. Ale wiecie, o co mi chodzi w sumie. Jak, jak gracie w Cyberpunka, to wiecie. Jak nie graliście w dzień premiery w Cyberpunka, to kurde nie wiecie, no. Chociaż w Cyberpunka w dzień premiery mi się fajnie grało, jakby śmiesznie. I tyle. Dobra, wsiadamy do furgonu śmierci. Nazwę go pięćset siedem X. Dobra, piosenka jest wyciszona. Kurde, jakby jedziemy na miejscówę i zobaczymy, co pan Afroamerykany ma do zaoferowania. Szybciej, Malina, jedziesz, szybciej. Dobra, spadaj, dziadek, na drzewo. Nie będę przed tobą zwalniał, bo jestem królem szos. Ty jak się patrzyło do tyłu? A, jest ich zgubiłem, dobra. Czekajcie, bo w sumie nic... O, tak się patrzyło, okej. Nie, bo kurde, miałem rozkminać, się patrzyło kółkiem czy L jeden, jednak L jeden się patrzyło. Bo kółkiem to tak zwalniacie w sumie. A pod X-em jest jakby yy, ogranicznik. Sz, ale drift. Drift niczym Need for Speed. Oh yeah, oh yeah, e, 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 oh yeah.
So how's your English so good?
They're coming. Those black cars.
No jadą gangusy. Mi się wydaje, że będzie dosyć grubo.
Vito, aim for the fat bastard. You gotta nail him before he gets to the building. Get ready.
All right, I'm on it.
All right, showtime.
Tylko ja nie strzelałem dawno na padzie, kurwy. Musimy tego szefa szefu dorwać.
Fat fuck.
Napierdalamy ile się da. Wysadzimy to autko, bo jest brzydkie. Albo ładne. Nie, brzydkie jest. To auto też wysadzimy. Bo nie jest zbyt idealne. No chodź, koleś, no chodź, no chodź, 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 chodź. Taki chyży byłeś? I tak kurwa łeb ci widać, debilu.
Move it, Vito. We can't let that fat bastard get away.
Z debilami pracować, to jak z rybami. Czyli to samo w sumie.
Okay, you first, Vito. You're the fucking war hero. Go, go, we'll cover you.
Jedynie co mnie smuci, że od ognia tamtego może dodać H P, a ja w ogień nie wchodzę, tylko w ten, w pojazd. Dziwne.
Time, Vito.
Gdzie on kurwa jest? Ale go zajebie. Ale go zajebie, tego z... z... No chodź. O, już nie ma go, nie ma go. Zginął.
What the fuck was that?
You okay?
Dobra, nie macie. A kto cię zapraszał na imbę? Raczej tutaj amunicji nie ma. To lecimy do góry, ale leciutko, bezpiecznie. Dobrze, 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 mordeczki. Rozpierdzielimy ich, kurde. No, on się tam skitrał. Nie macie.
Man, you're a terrible fucking shot.
Yy, nie macie. Ty, osiągnięcie zdobyłem. Killer. Ale kurwa, no nie, no zajebiście.
Okay, hit the button, Vito.
To ci kazał się odzywać. No co biegniesz za mną, debilu? Tam nic nie ma. Idę bez ciebie. A, jednak, jednak zdążył. Dziwne.
What the hell are you doing, Joe? What? Thirsty.
Joe, nie chlejemy w pracy.
Good stuff. Try it.
Chlej, nie, nie chlejemy w pracy, okej?
Drinking on the job, huh? When'd you turn Irish?
Dobrze, okej.
Me up, Vito.
Shit, they got Tommies.
No nie, no, nie, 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 ty giniesz, kurwa, jesteś kurwa klonem twojego brata bliźniaka.
Shit, there's an army of them. Vito, Joe, do something. We can't just fucking sit here.
Ty tak samo, ty kurwa tak samo. Zjeby. To jest tak, z tego powodu, że to jest końcówka filmu, to powiem wam tak, czat. Jeżeli wam się materiał spodobał, pierdolnijcie łapeczkę w górę, subskrybu-, subskrybujcie kanał po więcej, jeżeli tego nie robisz. Mm, zostaw komentarz. I tyle, wpadam na social media i tam też zostawię followy i lajki. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych materiałach. Siema.